Axelotl. I dzisiaj jest ze mną ten honorowy gość. To on, Manieku, przywitaj się!
Cześć, witam wszystkich.
No i teraz wchodzimy do kółka. Do kółka. Do kółka powiedziałem.
No to chodzimy, no to.
Mam nadzieję, że będziemy grać z prosami. Chyba już nikt nie może wejść. Widzowie, ja będę czytał, ok? Ale nie skipuj. Niestety Manieku nie ma kanału. To nie możecie widzieć, co jest u niego w perspektywie. Gra się zaczyna. Nie głosuj. Wysadzone środek bezpieczeństwa. Co jest? Co jest? No nie! Widzowie, lepiej, żebyście wyczytali, bo ja nie mogę tego czytać. Widzowie, akurat no on wie. Ale ja będę nazywał takich, jak oni mówi, jak ja ciągle mówię na nich. Na te Rainbow Friends. The King Blue. Manieku, co ty robisz?
Szukam.
Tam na pewno nie będzie.
Kiedyś tu była.
A to było na samym końcu tego. A tam gdzie się wchodziło. No tutaj była na ladzie. Na ladzie była. A już ją zebrali. To chyba można wyjść.
Ej, jesteśmy blisko siebie! Widzę cię, hejka!
Cześć.
Ciekawe, gdzie jest King Blue. To mam pytanie. Co ludzie chcą mnie dodawać? Dlaczego ludzie mnie dodają?
Jeden trzyma żarówkę i nic jej nie odnosi jej.
A została tylko on. A tylko on. Tylko nie, to jest ostatnia żarówka. Ostatnia żarówka, którą on trzyma. Niech on zginie.
O, goni mnie.
Gdzie?
Tutaj.
Przez most?
Nie.
O, mam. Mam ostatnią żarówkę teraz.
A skąd wziąłeś? Jak?
Bo mu zniknęła.
Tak?
No.
Może go ten
Co?
wyrzuciło.
No, mógł, albo wyszedł. To jest ostatnią żarówką. Ludzie, nie straszcie mnie tak. Zdobyłem ostatnią żarówkę. Dlaczego oni ciągle ominają tą jedną? Uważaj, bo gdzieś tutaj może być helikopter. Na szczęście nikt z nas jeszcze nie został znaleziony. Ja słyszę jakiegoś jumpscare'a. O nie. Najgorzej. Idą do mnie i widzę wszystkie potworki. Jestem blisko ciebie, jakby coś trochę. <laughs> Latająca wieża! Patrz na... Latająca wieża! Wieża latająca. Wieża odleciała nam! Nam wieża odleciała.
Manieku, patrz, gdzie ja jestem!
Mhm.
Bo wieża nam Patrz, patrz. Tam nam odleciała. Ui! O, zobaczył mnie. Zobaczył mnie ktoś. Blue mnie zobaczył. King Blue mnie zobaczył. Ej, weź usiądź. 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 Patrz, usiądź. <laughs> Zepchnęło cię. O nie, w złym miejscu troszkę. Bo jak skoczysz, to możesz umrzeć. A weź zeskocz. Zejdź. Zejdź. Skokiem. Tutaj.
Jak mnie jeszcze do góry wzięło.
A póki nie możesz... O, znalazł cię Blue. Zobaczył cię.
Mnie?
Tak, King Blue cię zobaczył.
Gdzie?
Na dole.
Gdzie on jest?
Już poszedł. On jeszcze...
A, jest pode mną.
Ej, ja nie mogę teraz wyjść, bo ja...
Zobacz.
No widzę. Ja teraz... O, teraz mogę wyjść chyba. To odejdzie. O, znalazłem kolejną gazolin. Nie, Blue mnie zobaczył. Bo przecież mi się udało schować. A to ciebie chyba zobaczył. To chyba ciebie zobaczył.
Nie, bo ja cały czas w kartonie idę.
Ciągle w kartonie jesteś?
Mhm.
To chyba mnie zauważył. Ja odniosę dwie. Czy będziesz 14, czyli po prostu jak ja odniosę, to będzie tylko jedna.
Ja jedną ja mam.
O, to już idziemy i będziemy... To my mamy razem trzy. Mamy razem trzy. Tylko aby Green nam nie przeszkodził.
A czemu jedę szybciej od ciebie?
Nie, nie idziesz szybciej ode mnie.
No jak? Green. No Jezu, jeszcze wpadłem gdzieś.
Ja już odniosłem swoje... Uważaj, bo tam Green się czai na ciebie. Tam się Green czai.
Blue?
King Blue.
No czemu ten green nie idzie?
Bo on chwilę tutaj jest. Ten wstrętny green. O, już zaraz o, widzisz, idzie. Zniknęła ci! Miałeś ją za długo!
O nie.
Za długo ją mijałeś.
Ale to teraz dopiero.
Za długo ją miałeś. Gaśnicę.
Ale cyrk.
Przez tego greena.
No.
Ja idę. Ja ryzykuję życiem.
Ona gdzieś tu w kanałach była.
Nie, ona nie jest w kanałach. Ja widzę, gdzie ona jest.
Jak widzisz?
Nie, już zniknęła, bo było takie niebieskie światełko. To ona tam była. To niebieskie było. Ale ktoś chyba już ją zebrał. Już tą gaśnicę ktoś zebrał.
Ma. Kapibara ma.
Kapibara? Ktoś mnie zobaczył. <laughs> Maniku, nie wiesz, co się stało.
<clears throat> Co?
Skipuj. Bo mnie Yellow zobaczył.
No.
No i on nie mógł mnie złapać. No bo ja byłem w ukryciu. Tak, patrz, siodełkowe. O, mam!
Co masz?
Główkę miałem. Muszę zbierać te główki słodkie. Fafa Minju. Jak ja uwielbiam, gdy one mówią Fafa Minju. To takie słodkie, one mówią Fafa Minju. Tylko najgorzej, jak będzie to jakiś potwór. Już mamy 4 Fafa Mindzie. Dobra, główki patrzałki. Patrz, główki patrzydełka. Patrzące główki. One się nazywają spojrzenia. One się nazywają spojrzenia. Kto je nazwał spojrzenia? One nie wyglądają jak spojrzenia, prawda?
Mhm.
Te Fafa Mindzie.
Myślałem, że na torze są Fafa Ninja i nie ma ich.
Nie ma, bo no to, że ich nie ma, one mogą się tylko tam przeturlać.
Widziałem cyjanowego Fafaminja! Dwa cyjanowe Fafaminja widziałem! Widziałem dwa cyjanowe Fafaminja. O nie, najgorzej! Prawie bym zginął! Prawie bym zginął, bo zapomniałem, że to jest ta wieża. I prawie bym zginął. Idę po jednego Fafaminja. Znaczy główki, patrzącą główkę idę. Ja widzę.
Ale by mnie złapał.
Kto?
Yellow.
Widzę patrzącą główkę.
W ostatniej chwili się kartą zobaczył.
Ja się schowam na chwilkę. Ja będę ciągle z patrzącą główką. Zabiegnę. Bo mam jedną patrzącą główkę.
O, green.
Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie będzie.
Złapał mnie.
Kto? Kto? Purple?
No.
Cloudy Purple?
Mhm.
A ja już słyszałem Blue Kinga. Bo już by mnie złapał, ale nie widziałem, gdzie jest, ale na szczęście mnie nie znalazł. Blue King. Cyjanowa jest. Są dwie cyjanowe. Dlaczego mnie spektatujesz? Maniaku, dlaczego mnie spektatujesz?
A kogo mam spektować?
Może kogoś innego?